Serdecznie witamy na naszym kanale. Jesteś na progu odkrycia historii, która głęboko cię poruszy. I straszliwy koniec Poncjusza Piłata po ukrzyżowaniu Jezusa i zabierze nas w fascynującą podróż przez życie człowieka, który pod presją podjął decyzję zmieniającą bieg historii. Przygotuj się na zanurzenie wciągającej narracji, która nie tylko ujawnia tragiczny finał Piłata, ale także skłania nas do refleksji nad naszymi własnymi wyborami i odpowiedzialnością. Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak decyzje lidera mogą rezonować przez wieki, ten film jest dla ciebie. Zostań z nami i zobacz, jak historia Piłata może wpłynąć na twoje spojrzenie na władzę i moralność. Zaraz zaczniemy film, ale najpierw sprawdź, czy jesteś już subskrybentem naszego kanału, ponieważ następny film będzie pełen wciągających historii, których nie możesz przegapić. Proces Jezusa. Zacznijmy naszą historię w Jerozolimie, tętniącym życiem i pełnym energii mieście, zwłaszcza podczas obchodów żydowskiej Paschy. Był to czas, kiedy miasto było pełne pielgrzymów z różnych stron, którzy przybyli, aby świętować to ważne religijne wydarzenie. Pośród całego tego zgiełku znajduje się bardzo ważny człowiek, rzymski namiestnik Judei, imieniem Poncjusz Piłat. Poncjusz Piłat był odpowiedzialny za utrzymanie porządku i pokoju w regionie, co nie było łatwym zadaniem, ponieważ Judea była prowincją pełną napięć między Rzymianami a Żydami. Wśród tych wszystkich obowiązków Piłat otrzymuje skomplikowaną misję – osądzić człowieka imieniem Jezus z Nazaretu. Jezus był bardzo znany w regionie. Mówił o miłości, przebaczeniu i Królestwie Bożym oraz czynił cuda, uzdrawiając chorych, a nawet wskrzeszając zmarłych. Sprawiło to, że wiele osób za nim podążało i wierzyło, że jest obiecanym Mesjaszem. Jednak jego popularność przyniosła mu także wielu wrogów, zwłaszcza wśród żydowskich przywódców religijnych, którzy postrzegali jego słowa i czyny jako zagrożenie dla swojej władzy. Przywódcy religijni aresztowali Jezusa i zaprowadzili go do Piłata, oskarżając go o bluźnierstwo i ogłaszanie się królem, co w oczach Rzymian było poważnym przestępstwem, oznaczającym zdradę cesarza. Piłat jednak nie był przekonany o słuszności tych oskarżeń. Przesłuchiwał Jezusa i nie znalazł w nim żadnej winy.
Jezus odpowiadał spokojnie i mądrze, mówiąc, że jego królestwo nie jest z tego świata, co jeszcze bardziej zdezorientowało Piłata. Wiedząc, że Jezus jest niewinny, Piłat próbował na różne sposoby go uwolnić. Zaproponował ludowi wybór między uwolnieniem Jezusa a przestępcy imieniem Barabasz, mając nadzieję, że wybiorą Jezusa. Jednak, pod presją przywódców religijnych, tłum wybrał Barabasza. Wtedy Piłat wykonał symboliczny gest, który stał się sławny. Umył ręce przed ludem, mówiąc, że nie jest odpowiedzialny za krew Jezusa. Jednak gest umycia rąk nie wystarczył, aby uspokoić jego sumienie. Piłat, choć wiedział, że skazuje niewinnego człowieka, uległ presji i przekazał Jezusa do ukrzyżowania. Ukrzyżowanie było jedną z najbardziej okrutnych i bolesnych form egzekucji, zarezerwowaną dla najgorszych przestępców. Jezus został przybity do krzyża, cierpiał i umarł, ale jego ostatnie słowa były przebaczeniem dla tych, którzy go ukrzyżowali. Ten moment na zawsze zmienił historię. Piłat myślał, że pozbywa się problemu, ale w rzeczywistości zaangażował się w coś znacznie większego, niż mógł sobie wyobrazić. Ukrzyżowanie Jezusa nie było końcem, lecz początkiem nowej ery, a imię Piłata na zawsze związało się z tym wydarzeniem. W następnym rozdziale zobaczymy konsekwencje tego czynu dla Piłata i jak zmieniło się jego życie po śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa. Zostań z nami, aby dowiedzieć się więcej o tej fascynującej historii pełnej zwrotów akcji. Reperkusje decyzji. Po ukrzyżowaniu Jezusa, życie Poncjusza Piłata zaczęło biec w nieoczekiwanych i niepokojących kierunkach. Na początku sądził, że jego decyzja o wydaniu Jezusa na ukrzyżowanie zamiast Barabasza uspokoi napięcia w Jerozolimie i zakończy zamieszki między Żydami. Jednak stało się wręcz przeciwnie. Po pierwsze, musimy wspomnieć o żonie Piłata, Prokuli, mądrej i bystrej kobiecie. W nocy przed procesem Prokula miała niepokojący sen o Jezusie. Była tak zdenerwowana tym snem, że wysłała pilną wiadomość do Piłata, gdy ten był w sądzie, błagając go, aby nie brał udziału w skazaniu tego sprawiedliwego człowieka. Piłat był rozdarty między intuicją swojej żony a presją liderów religijnych i tłumu. Zignorowanie ostrzeżenia żony nie tylko go dręczyło, ale także zasiało ziarna niezgody w jego życiu osobistym. Po ukrzyżowaniu zaczęły się pojawiać relacje, że Jezus zmartwychwstał.
Jego uczniowie, którzy wcześniej skrywali się z obawy, teraz otwarcie mówili o jego zmartwychwstaniu. Twierdzili, że Jezus ukazał się wielu z nich żywy i uwielbiony. Te wieści szybko rozchodziły się po Jerozolimie i dalej, dodatkowo zaostrzając napięcia między Żydami a Rzymianami. Piłat, będąc pragmatycznym Rzymianinem, uważał te doniesienia za przesądy i próby uczniów Jezusa wywołania jeszcze większego chaosu. Jednak nie mógł zignorować rosnącego wpływu tych relacji na ludność. Pomysł, że skazał niewinnego człowieka, którego teraz wielu uważało za Syna Bożego, zaczął niszczyć jego spokój ducha. Co więcej, zmartwychwstanie Jezusa dało nowy impuls ruchowi chrześcijańskiemu. Apostołowie, na czele z Piotrem i Janem, zaczęli głosić z jeszcze większym zapałem. Dokonywali cudów w imię Jezusa, a wielu ludzi nawracało się codziennie. Przesłanie miłości i przebaczenia, które Jezus głosił, zaczęło rozprzestrzeniać się jak ogień. Ten rozwój chrześcijaństwa głęboko zaniepokoił żydowskich liderów, którzy ponownie zwrócili się do Piłata. Obawiali się, że rosnąca liczba uczniów Jezusa może prowadzić do buntu i zagrażać już kruchej stabilności w Jerozolimie. Piłat z kolei był coraz bardziej przytłoczony i niespokojny. Nie chciał więcej krwi na swoich rękach, ale również nie mógł pozwolić na rozprzężenie się chaosu. Zdenerwowanie Piłata zaczęło stawać się coraz bardziej widoczne. Wina za zignorowanie ostrzeżenia żony, rosnąca popularność uczniów Jezusa i ciągła presja żydowskich liderów zaczęły ciążyć na jego umyśle. Był uwięziony w dylemacie, który wydawał się nie mieć rozwiązania. Próba umycia rąk od odpowiedzialności nie uwolniła go od konsekwencji jego czynów. W następnym rozdziale zobaczymy, jak jego administracja w Judei zaczęła się rozpadać i jak stawiał czoła coraz bardziej rosnącym buntom i niezadowoleniu. Pozostań z nami, aby odkryć dalszy rozwój tej historii pełnej napięć i nieprzewidywalnych konsekwencji. A już teraz, proszę, daj łapkę w górę pod tym filmem. To bardzo ważne, aby YouTube nadal proponował Ci nasze treści.
Upadek Piłata. Z biegiem czasu administracja Poncjusza Piłata w Judei zaczęła szybko podupadać. Napięcie między Żydami a Rzymianami osiągnęło szczyt, a Piłat, stając się coraz bardziej niepopularny, musiał zmagać się z wieloma kryzysami w trakcie swojej kadencji. Jego brak wrażliwości na lokalne zwyczaje i religie, w połączeniu z brutalnością, tylko pogarszał sytuację. Jednym z najpoważniejszych kryzysów miało miejsce w Samarii, regionie sąsiadującym z Judę. Samarytanie mieli własne praktyki religijne i często byli lekceważeni zarówno przez Żydów, jak i Rzymian. Grupa Samarytan, wierząc, że znaleźli święte artefakty, zebrała się na górze Geryzim, miejscu wielkiej religijnej ważności dla nich. Piłat, zawsze podejrzliwy co do możliwych buntów, odebrał tę zbiórkę jako zagrożenie i rozkazał swoim wojskom brutalne interwencje. Wielu Samarytan zginęło, co wywołało ogromne powstanie. Przywódcy Samarytan byli oburzeni i złożyli oficjalne skargi do gubernatora Syrii, Witeliusza, który miał władzę nad Piłatem. Ta skarga była ostatecznym ciosem dla już niestabilnej pozycji Piłata. Witeliusz, nie chcąc kłopotów w swojej administracji, postanowił, że nadszedł czas, aby Piłat zdał sprawę bezpośrednio cesarzowi w Rzymie. Kiedy Piłat został wezwany z powrotem do Rzymu, opuścił Judę pod ciemną chmurą. Podróż do Rzymu była długa i pełna niepewności. Wiedział, że jego kariera polityczna była zagrożona i obawiał się możliwych konsekwencji swoich działań. Niepewność co do tego, co go czeka w stolicy Imperium Rzymskiego, sprawiała, że był niespokojny i zaniepokojony. Po przybyciu do Rzymu Piłat dowiedział się, że sytuacja polityczna była burzliwa. Cesarz Tyberiusz, który go mianował gubernatorem, był nieobecny, a jego następca, Kaliguła, miał nieprzewidywalne i często okrutne podejście do swoich podwładnych. Bez wsparcia Tyberiusza i stając w obliczu wrogości Kaliguli, Piłat nie znalazł obrony dla swoich działań w Judei. Odebrany ze stanowiska i pozbawiony władzy, Piłat został zesłany na odległą prowincję, z dala od centrum rzymskiej potęgi. Niektóre historyczne źródła sugerują, że został wysłany do Galii, regionu we współczesnej Francji. Tam żył w hańbie, z dala od przepychu i władzy, które kiedyś posiadał.
Piłat miał swoje noce zakłócone wydarzeniami, które doprowadziły do ukrzyżowania Jezusa oraz ciężarem winy, która nigdy nie dała mu spokoju. Istnieją różne wersje o końcu Piłata. Niektóre tradycje mówią, że spędził resztę swoich dni w życiu mroczności i cierpienia. Inne, bardziej dramatyczne, sugerują, że uległ wewnętrznej rozpaczy i popełnił samobójstwo. Bez względu na prawdziwą wersję, pewne jest, że życie Piłata po ukrzyżowaniu Jezusa było naznaczone nieodwracalnym upadkiem i ciągłym przypominaniem sobie jego fatalnych decyzji. W następnym rozdziale będziemy badać, jak imię Poncjusza Piłata zostało wpisane w historię i jak jest pamiętane do dziś, będąc przykładem tego, jak władza i odpowiedzialność mogą prowadzić do niszczycielskich konsekwencji. Zostań z nami, aby odkryć rozwiązanie tej pełnej głębokich lekcji historii i refleksji nad moralnością i sprawiedliwością. A jak się Wam podoba ta wspaniała historia? Zostawcie komentarz poniżej, abyśmy mogli przynosić więcej takich wciągających historii. Wasze opinie są bardzo ważne, by YouTube mógł polecać nasze historie więcej ludziom. Bardzo dziękujemy. Po zdymisjonowaniu ze stanowiska Piotr Piłat stanął przed niepewną i mroczną przyszłością. Bez ochrony Tyberiusza i pod nieprzychylnym spojrzeniem Kaliguli, Piłat został wygnany. Wiele historycznych źródeł sugeruje, że został wysłany do Galii, odległego i chłodnego regionu, z dala od gorąca i zgiełku Rzymu oraz Jerozolimy. To wygnanie oznaczało nie tylko spadek społecznego statusu, lecz także głębokie upokorzenie dla kogoś, kto kiedyś posiadał tak wielką władzę. Wyobraź sobie Piłata, człowieka przyzwyczajonego do władzy i luksusu, teraz żyjącego w obcym kraju, bez szacunku i wpływów, które kiedyś posiadał. Otoczony ludźmi, którzy nie mieli dla niego żadnego szacunku, Piłat nigdy nie uwolnił się od winy za to, co uczynił w Jerozolimie. W ciszy swoich samotnych nocy, krzyki tłumu żądającego ukrzyżowania Jezusa rozbrzmiewały w jego umyśle. Widok Jezusa, spokojnego i pogodnego w obliczu śmierci, niepokoił jego sny i dręczył jego sumienie. Tradycje chrześcijańskie i niektóre apokryficzne historie malują jeszcze bardziej mroczny obraz końca Piłata. Pogrążony w winie i desperacji, miał się coraz bardziej oddalać w ciemności swojego umysłu.
Świadomość skazania niewinnego człowieka, którego wielu teraz uważało za Syna Bożego, była ciężarem, którego Piłat nie mógł udźwignąć. Dramatyczna wersja końca Piłata sugeruje, że niezdolny do zniesienia presji wyrzutów sumienia i degradacji swojego wygnania, popełnił samobójstwo. Według tej wersji Piłat odebrał sobie życie, prawdopodobnie rzucając się do rzeki, w desperackiej próbie ucieczki przed duchami, które go prześladowały. Bez względu na prawdziwą przyczynę jego śmierci, fakt pozostaje taki, że Piłat zmarł daleko od swojej ojczyzny, zapomniany i nieuznany. Historia Piłata nie kończy się jego śmiercią. Jego imię było wspominane przez wieki, nie tylko jako namiestnik, który skazał Jezusa na śmierć, lecz także jako przykład tego, jak odpowiedzialność i władza mogą prowadzić do straszliwych konsekwencji przy ich niewłaściwym używaniu. Próba umycia rąk od winy nigdy nie wystarczyła, by oczyścić plamę pozostawioną przez jego czyny. W następnym rozdziale zgłębimy dziedzictwo Piotra Piłata. Zobaczymy, jak jest wspominany w historii i chrześcijańskiej tradycji oraz czego jego historia nas uczy o przywództwie, moralności i konsekwencjach naszych wyborów.
Pozosta z nami, by pozna zakocenie tej porusajcej narracji penej cennych lekcji.
Dziedzictwo Piotra Piłata. Poncjusz Piłat, człowiek, który rządził Judę i bezpośrednio zaangażował się w proces oraz ukrzyżowanie Jezusa Chrystusa, pozostawił trwałe dziedzictwo przekraczające jego czas i przestrzeń. Jego historia jest opowiadana i powtarzana od ponad 2000 lat, pamiętana nie tylko jako znaczące wydarzenie historyczne, lecz także jako potężna lekcja o władzy, odpowiedzialności i moralności. Piłat jest często wspominany z powodu słynnego aktu umycia rąk. W kluczowym momencie, pod presją tłumu i przywódców religijnych Żydów, symbolicznie umył ręce, ogłaszając się niewinnym krwi Jezusa. Jednak ten gest, zamiast oczyścić Piłata, stał się uniwersalnym symbolem moralnej tchórzostwa i braku odpowiedzialności. Jego chęć zadowolenia wszystkich i unikania konfliktów ostatecznie skazała niewinnego człowieka i pozostawiła niezatarte piętno na jego sumieniu oraz w historii. Świadkowie Jezusa, początkowo niewielka grupa uczniów, eksponencjalnie się powiększyli po ukrzyżowaniu i zmartwychwstaniu.
Przesłanie miłości, przebaczenia i odkupienia, głoszone przez Jezusa i Jego apostołów, głęboko rezonowało w sercach wielu ludzi. Historia Jego ukrzyżowania stała się centralna dla wiary chrześcijańskiej, a Piłat, jako namiestnik, który wydał Jezusa na śmierć, nieodłącznie związał się z tym wydarzeniem. W liturgii chrześcijańskiej Piłat jest wspomniany w nicejskim wyznaniu wiary oraz w apostolskim wyznaniu wiary, gdzie mówi się, że Jezus i cierpiał pod Poncjuszem Piłatem. To wspomnienie zapewnia, że jego imię jest pamiętane w milionach kościołów na całym świecie, podczas każdej liturgii i mszy, co perpetuuje jego hańbę. To stałe przypomnienie, że decyzje podejmowane w chwilach presji mogą mieć wieczyste konsekwencje. Ponadto historia Piłata stanowi również ostrzeżenie na temat używania władzy. Jako namiestnik, Piłat miał autorytet do wymierzania sprawiedliwości, ale wybrał wygodę polityczną kosztem uczciwości. Wolę ustępował presji, starając się zachować tymczasowy pokój zamiast działać zgodnie z prawem. Jego historia uczy nas, że władza idzie w parze z odpowiedzialnością do robienia tego, co słuszne, nawet gdy jest to trudne. Życie i tragiczny koniec Piłata przypominają również o znaczeniu sumienia i żalu. Piłat był dręczony ciężarem swoich czynów, co pokazuje, że nawet gdy próbujemy uwolnić się od winy, prawda zawsze nas dogania. Starał się umyć ręce od krwi Jezusa, ale nie udało mu się umyć winy ze swojego serca. Dziedzictwo Piłata jest złożone i wieloaspektowe. Jest on historyczną postacią, która uosabia wyzwania i niebezpieczeństwa źle użytej władzy, a jego historia oferuje cenne lekcje dla liderów i jednostek we wszystkich epokach. Jego próba unikania odpowiedzialności i późniejszy upadek przypominają nam o znaczeniu działania z odwagą i uczciwością. Historia Piłata, pełna napięć i dylematów moralnych, zaprasza nas do refleksji nad naszym własnym życiem i decyzjami. Módlmy się, abyśmy mogli uczyć się z jego przykładu i zawsze dążyć do czynienia tego, co słuszne, nawet w najtrudniejszych okolicznościach. Historia Piotra Piłata jest potężną opowieścią pełną głębokich lekcji, które rezonują przez wieki. Od jego kluczowej roli w procesie i ukrzyżowaniu Jezusa, przez jego upadek w niełasce oraz ciężar wiecznych konsekwencji jego działań, Piłat oferuje nam jasny obraz złożoności władzy, odpowiedzialności i ludzkiej moralności.
Piłat próbował unikać odpowiedzialności za swoje czyny, umywając symbolicznie ręce przed tłumem, ale ten gest nie oczyszczał go z winy. Wręcz przeciwnie, stał się trwałym symbolem tego, jak próba ucieczki od konsekwencji naszych decyzji może pozostawić niezatarte piętno w naszym sumieniu i historii. Winę i żal Piłata pokazują nam, że prawda ma nieuchronną moc. Nawet gdy próbujemy się ukryć lub usprawiedliwić nasze czyny, prawda zawsze znajduje sposób, by nas dogonić. Udręka, jaką Piłat odczuwał po ukrzyżowaniu Jezusa i podczas swojego wygnania, jest świadectwem siły ludzkiego sumienia i nieuniknionych konsekwencji naszych czynów. Ponadto historia Piłata uczy nas o odpowiedzialnym używaniu władzy. Jako namiestnik miał zdolność do wymierzania sprawiedliwości, ale wybrał drogę wygodnych kompromisów i presji społecznej. Ta decyzja doprowadziła do skazania niewinnego człowieka i zmieniła bieg historii. Przykład Piłata jest przestrogą, że ci, którzy zajmują wysokie stanowiska, mają ogromną odpowiedzialność działać zgodnie z uczciwością i odwagą, nawet w obliczu wielkich nacisków. Trwały wpływ jego działań odzwierciedlają sposób, w jaki jest on wspominany do dziś. Włączenie jego imienia do chrześcijańskich wyznań wiary, wspominając, że Jezus i cierpiał pod Poncjuszem Piłatem, i zapewnia, że nigdy nie zostanie zapomniany. To stałe przypomnienie służy jako przestroga o znaczeniu podejmowania uczciwych i etycznych decyzji. Życie i losy Piłata stanowią wyraźne ostrzeżenie o kruchości władzy i znaczeniu podejmowania decyzji opartych na prawdzie i sprawiedliwości. Jego historia to apel do nas wszystkich, bez względu na to, czy jesteśmy liderami, czy nie, abyśmy zastanowili się nad naszymi działaniami i odpowiedzialnością, jaką mamy wobec innych. Patrząc na dziedzictwo Piotra Piłata, jesteśmy wyzwani do refleksji nad naszymi własnymi życiami i podejmowanymi wyborami. Powinniśmy zawsze dążyć do sprawiedliwości, działać zgodnie z uczciwością i odwagą oraz pamiętać, że nasze czyny mogą mieć konsekwencje trwające znacznie dłużej niż nasz czas. Módlmy się, abyśmy mogli uczyć się z historii Piłata i starać się żyć w taki sposób, który honoruje prawdę i sprawiedliwość. I tak kończymy naszą podróż przez historię Piotra Piłata, człowieka, którego imię i dziedzictwo pozostają jako potężne przypomnienie o złożoności władzy i moralności. Módlmy się, abyśmy wzięli te lekcje do serca i stosowali je w naszym codziennym życiu, zawsze dążąc do czynienia tego, co słuszne, nawet w obliczu największych trudności.
Dziękuję za obejrzenie do końca i nie zapomnij się zapisać na nasz kanał, aby otrzymywać więcej naszych treści. Bądźcie z Bogiem. Do zobaczenia w następnym filmie.